Zapraszano go do wielu programów. Był rozchwytywany. Przychodził w kostiumach przypominających piżamy ze Poletami. Miał swój imarz. Myślałem, że przylecisz. Przyciągał publiczność jak magnes. Prorok naucza, nie siedzi bezczynnie. Podróżuje szybko, samolotem. Pierwsza klasa biznesowa. No jasne. Miło mieć pieniądze, dają szczęście. Tylko biedni twierdzą inaczej. Są złe, jeśli służą do budowy bomby. Tłuczesz kasiorę? Cieszmy się życiem. Oto tu jesteśmy. Zyskaliśmy spory rozgłos. Chyba aż za duże. Patrz na mnie.